Fool? Am I the fool?
Witam Was, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym poradniku zaprezentuję Wam, jak naprawić nieruszającą się mysz w G T A San Andreas. Inaczej o co chodzi? A chodzi mi o to, że podczas rozgrywki mysz nie chce nam reagować. Ja mam na to prosty sposób, nie wymagający ściągnięcia tylko dwóch plików, które dużo nie ważą, a pomogą nam wiele. Także nie za-, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz, czy dany poradnik Wam się przydał. Więc lecimy z materiałem. Także więc, e, wchodzimy do pierwszego li-, linku z opisu, ściągamy. Tutaj będzie, ściągamy pierwszy plik, e, do myszki. Będzie tu pokazane coś z download, klikamy to, tutaj klikamy download znowu i po ściągnięciu tego w pobranych rzeczach powinno nam się pokazać A S I Loader. Po prostu plik WinRAR A S I Loader. Po otwarciu tego pliku dokonujemy następujące kroki. Otwieramy sobie ten plik, otwieramy sobie lokalizację pliku G T A San Andreas. Wszystko, co tu jest, po prostu sobie kopiujemy. Ja już to mam oczywiście skopiowane, ale wy sobie to po prostu skopiujecie i pierwszy krok już jest za nami. E, kolejnym krokiem będzie pobranie kolejnego pliku, jakim jest MouseFix. Kiedy wejdziemy w drugi link z opisu, klikamy sobie to, e, te, ten jakby można powiedzieć taki podświetlony napis i po ściągnięciu ukaże nam się taka jakby można powiedzieć ikonka mousefix kropka A S I. I z mousefix kropka A S I robimy to samo. Jak widzicie, już mam go przerzuconego i to tak naprawdę tyle. Jeśli chcecie, to znaczy nie jeśli chcecie, i możemy normalnie kontynuować grę w G T A, cieszyć się ruszając, poruszającą się myszką. Według mnie to jest taki najskuteczniejszy sposób, jeśli nie chcecie się tak za dużo męczyć. Tak więc nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli dany... Oczywiście, jeśli dany poradnik Wam się przydał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarzu, czy, jak wcześniej wspomniałem, czy dany poradnik Wam się przydał, więc więcej Wam nie przeszkadzam. Żegnajcie, moi drodzy widzowie, cześć!
To już ten czas, to już ta pora, żeby obudzić w sobie potwora. To właśnie teraz nastała ta chwila, żeby Dawid pokonał olbrzyma. To już ten czas, to już ta pora, żeby obudzić w sobie potwora. To właśnie teraz nastała ta chwila, żeby Dawid pokonał olbrzyma.